Piłkarski świat zaczynamy. Carlo Ancelotti, trener Realu Madryt, komentuje sytuację Kyliana Mbappé w obliczu trudnych wyników drużyny. Chociaż francuski napastnik jest rozczarowany ostatnimi wynikami, Ancelotti zapewnia, że Mbappé jest pełen motywacji i bardzo ciężko trenuje, by pomóc drużynie osiągnąć pełny potencjał. Trener Realu Madryt podkreśla, że nie tylko Kylian, ale cała drużyna musi dawać z siebie wszystko, by poprawić wyniki i wrócić na właściwą ścieżkę. Mbappé jest w formie, trenuje naprawdę dobrze, mówi Ancelotti, jednak nie chodzi tylko o niego. Wszyscy gracze muszą pracować, aby zagrać na najwyższym poziomie. To ważne przesłanie dla całej drużyny, która wciąż ma wiele do udowodnienia. Jak Mbappé poradzi sobie z presją? Czy uda mu się przełamać złe wyniki i poprowadzić drużynę do sukcesów? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Arda Güler, młoda gwiazda Realu Madryt, wyraża swoje rozczarowanie brakiem zaufania ze strony Carlo Ancelottiego, mimo że pokazał swoją wartość zarówno w klubie, jak i reprezentacji. Güler, który zachwycił swoimi występami w minionym sezonie, nie rozumie, dlaczego nie dostaje szansy na gry w podstawowym składzie w zespole królewskich. Choć cierpliwie znosi swoją sytuację, nie kryje swojego rozczarowania z powodu braku wystarczającego zaufania ze strony trenera. Pokazałem, że jestem gotowy, aby odnieść sukces w Realu Madryt, mówi Arda Güler, odnosząc się do swoich występów zarówno w Turcji, jak i w barwach swojego klubu. Mimo trudnej sytuacji młody zawodnik jest zdeterminowany, by wykorzystać każdą okazję, jaka się nadarzy w przyszłości, by udowodnić swoją wartość. Mimo że Florentino Perez naciska na to, żeby Arda Güler występował w pierwszym składzie oraz dostawał ogólnie więcej minut w meczach, nic takiego się nie dzieje, co sprawia, że Ancelotti wciąż nie daje mu szansy dla tak obiecujących występów. Jakie będą dalsze kroki młodego Turka? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Real Madryt stoi przed poważnym wyzwaniem, jeśli chodzi o wzmocnienie swojej obrony po licznych kontuzjach kluczowych zawodników. Kontuzje takich piłkarzy jak Dani Carvajal, David Alaba, Eder Militao spowodowały, że defensywa zespołu znalazła się w kryzysie, co zmusza klub do rozważenia transferów już w zimowym okienku. W tym momencie jedynym elitarnym środkowym obrońcą pozostanie Antonio Rüdiger, co nie jest wystarczające na długą i wymagającą część sezonu. Oto przegląd potencjalnych celów transferowych Realu Madryt. Aymeric Laporte. Laporte, były piłkarz Manchesteru City, a obecnie zawodnik Al Nassr, jest doświadczonym środkowym obrońcą, który mógłby wspomóc Real Madryt. Laporte jest dostępny, a jego doświadczenie z Premier League i La Liga czynią go idealnym kandydatem do gry w Realu. Jego ewentualny transfer mógłby być skomplikowany, zważywszy na warunki umowy z saudyjskim klubem, ale sam piłkarz mógłby być zainteresowany powrotem do Hiszpanii. Sergio Ramos to legenda Realu Madryt, ale obecnie wolny piłkarz. Powrót Ramosa byłby ryzykownym, ale potencjalnie efektownym rozwiązaniem. Ramos oferuje doświadczenie, przywództwo i mentalność zwycięstwa. Jednak wiek i podatność na kontuzję mogą być problematyczne. Z drugiej strony Ramos mógłby być dostępny niemal od razu, co czyni go atrakcyjną opcją krótkoterminową. Mario Gila, wychowanek Akademii Realu Madryt, który obecnie gra w Lazio, gdzie wypracował sobie solidną pozycję w zespole. Jest młody i perspektywiczny, co wpisuje się w strategię Realu Madryt, poszukiwanie zawodników z potencjałem na przyszłość. Jego powrót mógłby być relatywnie tani, a sam zawodnik zna filozofię i styl gry klubu. Rafa Marin, inny młody talent związany wcześniej z Realem Madryt, obecnie gra w Napoli. Jego kariera rozwija się dynamicznie, a doświadczenie zdobyte we Włoszech i w La Liga mogłoby okazać się cenne dla drużyny. Marin ma profil zbliżony do Mario Gili, jednak jego adaptacja w Napoli nie przebiega jeszcze pomyślnie, co może ułatwić ewentualny powrót do Madrytu. Antonio Silva to jeden z najbardziej obiecujących środkowych obrońców młodego pokolenia. Jego status jako wschodzącej gwiazdy czyni go atrakcyjnym. Celem jednak wysoka cena, jaką Benfica będzie żądać za swojego zawodnika, może okazać się przeszkodą. Silva jest uznawany za jednego z najlepszych młodych stoperów w Europie i z pewnością przyciąga uwagę wielu klubów. Castello Lukeba, francuski obrońca wychowany w Akademii Olympique Lyon, obecnie gra w RB Lipsk. Jego profil jako lewonożnego, dobrze zbudowanego obrońcy idealnie pasuje do potrzeb Realu. Lukeba był już obserwowany przez sam klub, ale jego transfer mógłby wiązać się z wysokimi kosztami, zważywszy na długi kontrakt z niemieckim klubem. Victor Reis to młody talent z Brazylii, który zyskał uznanie jako jeden z najlepszych środkowych obrońców swojego pokolenia. Palmeiras niechętnie sprzedaje swojego zawodnika, jednak zainteresowanie wielkich europejskich klubów może skłonić ich do negocjacji. Real Madrid znany jest z inwestowania w młode talenty z Ameryki Południowej, co może przemawiać za takim transferem. Real Madrid musi szybko podjąć decyzję, czy zainwestować w transfer doświadczonego zawodnika takiego jak Ramos, czy raczej skupić się na młodszych, bardziej perspektywicznych piłkarzach jak Antonio Silva czy Castello Lukeba. Klub musi rozważyć zarówno krótkoterminowe korzyści, jak i długoterminowe potrzeby zespołu, zwłaszcza w obliczu długotrwałych kontuzji kluczowych zawodników. Zimowe okienko transferowe może okazać się kluczowe dla sezonu Los Blancos. Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, zasubskrybujcie nasz kanał, to nam bardzo pomaga.